Zima była bardzo łaskawa dla nas i stąd też takie no, mamy warunki doskonałe, można powiedzieć, jak w szczycie sezonu.
Jak pan podsumuje te zimowe przygotowania?
No cóż, no na papierze bardzo dobrze. No myślę, że trzy obozy, myślę tutaj o tej kadrze juniorów bardzo dobrze, dwa obozy zespołu. No, bardzo pozytywnie to oceniam. Myślę, że to swoje skutki przyniesie w niedługim czasie.
Pan jako pierwszy, zdaje się, pojawił się na torze, z tym, że we Włoszech, w Lonigo.
Tak, wykorzystałem akurat to, że byłem. Musiałem tam pojechać ze synem na jego tam te jazdy, testy kartingowe. A że już tam jechałem, to zapakowałem, mechanicy zapakowali mi motocykle. Tym razem oni przylecieli do mnie, obsłużyli mnie, dwa treningi, żeśmy pojeździliśmy, pokręciliśmy parę kółek, ale to mówię, jest kwestia, nie wiem, 50 kółek więcej niż inni, to jest tak, wyrównuje się bardzo szybko, że myślę 2-3 dni i tutaj jakichś tam różnic nie będzie. Na zapas się też najeździć nie można, ale wykorzystałem to, że byłem, pogoda świetna, to pokręciłem parę kółek, a dzisiaj już jeden tydzień cały to tak codziennie będziemy na Wrocławskiej i będziemy jeździć. No, na zapas się nie najeździmy, także to co możemy, to realizujemy.
Obozów było dużo i wydaje mi się, że ten okres był bardzo dobrze przygotowany przeze mnie, więc czuję się bardzo dobrze. Delikatne zakwasy są po wczorajszym treningu, bo trochę inne mięśnie tam pracują niż na krosie, no ale nic wielkiego się tam nie zmieniło i jestem dzisiaj dobrze przygotowany do treningu. Wrażenie bardzo fajne, bo zaczęliśmy jazdę na własnym torze, nie musieliśmy gdzieś jechać za granicę, ani jeździć po Polsce, więc fajnie, że zaczęliśmy u siebie. Pozwoliła na to na pewno pogoda. Śnieg już dawno został, że tak powiem, roztopiony i dzięki temu możemy startować dość, uważam, szybko.